A teraz seria ćwiczeń z piłką. Zaczynamy od wsparcia stopy na piłce. Ta noga jest nogą operowaną, którą rehabilituję. I tu wspinamy się na palce i wykonujemy 10-15 powtórzeń. Następnie rozciągamy nogę. To samo wykonujemy na drugą nogę. Tu możemy spróbować przytrzymać trochę. Nie jest to łatwe, ale ćwiczymy i rozciągamy. Ok. Teraz ćwiczenie z piłką za nami. I to samo. To noga rehabilitowana, więc tu wspieramy stopę, a na tej nodze unosimy się. Możemy zauważyć, że to wspięcie na palce jest w ograniczonym zakresie. Tutaj może nam się przydać taki kij. Pomoże nam trochę utrzymać równowagę i wspiąć się wyżej, bo chodzi o to, aby przywrócić zakres ruchu, tak jak w zdrowej stopie, w tej nodze, która nie była operowana. Tutaj, jak widzimy, no jakby z łatwością mogę się wspiąć na te palce. Na drugiej nodze ten zakres ruchu jest ograniczony. Chodzi o to, żeby go poprawić. Następnie przechodzimy do wzmacniania mięśni dwugłowych, które zmniejszyły się przez brak aktywności. I tutaj jest to taki przysiad na jednej nodze. Na miejsce, momencik. Hop.
Schodzimy nisko i wracamy. I to też 10 powtórzeń. A na zakończenie znowu wspinanie się na palce. Tym razem przysiad z piłką na wysokości twarzy. Przed nami palce i schodzimy do przysiadu. I tu również 10 powtórzeń. Każde ćwiczenie 2 do 3 serii. Jesteśmy gotowi, żeby przejść do przysiadów.